Witajcie, witajcie. Jest to odcinek z serii Sieję Dobro. Ja mam na imię Paulina, a przed nami kolejne spotkanie ze Słowem Bożym. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku chcę się podzielić z Wami kilkoma myślami na temat Ewangelii z dzisiejszego dnia, a jest to Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział jedenasty, wersety od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego drugiego. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: to pokolenie to ludzie źli, domagają się znaku, lecz będzie im dany jedynie znak Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak samo i Syn Człowieczy dla tego pokolenia. Królowa z południa wystąpi na sądzie z ludźmi tego pokolenia i potępi ich, bo ona przybyła z krańców ziemi, aby słuchać mądrości Salomona, a przecież tu jest ktoś większy od Salomona. Mieszkańcy Niniwy powstaną na sądzie z tym pokoleniem i potępią je, bo oni nawrócili się dzięki nauczaniu Jonasza, a przecież tu jest ktoś większy od Jonasza. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus zwraca uwagę na to, że tłumy, które Go słuchają, pragną znaków i proszą Go o nowe znaki, jeszcze więcej znaków. I gdybyśmy się tutaj wczytali głębiej w to wszystko, co się już do tej pory wydarzyło, to ta scena, ten moment, w którym dowiadujemy się, że tłum prosi Pana Jezusa o znaki, tak naprawdę wiele znaków i cudów już otrzymali. Kiedy cofniemy się na kartach Ewangelii kilka rozdziałów wcześniej, możemy przeczytać między innymi o uzdrowieniu człowieka, który nosił w sobie ducha niemego. Pan Jezus wyrzucił z niego ducha niemego i ten człowiek po prostu zaczął mówić. Gdy się cofniemy jeszcze kawałek wcześniej, możemy przeczytać o tym, jak Pan Jezus posyła swoich uczniów, siedemdziesięciu dwóch uczniów, po to, żeby czynili to, co On czynił. Czyli, no właśnie, znowu też wyrzucali złe duchy, głosili Królestwo Boże, ale też mówi im o tych znakach, które im będą towarzyszyć, że choćby stąpali po wężach i skorpionach, to tak naprawdę nic nie będzie im szkodzić, nawet gdyby coś zatrutego zjedli, nic im nie będzie szkodzić, bo posyła ich On, Mesjasz, Pan tego całego stworzenia. I czytamy też później, że ci uczniowie wracają do Jezusa i właśnie mu mówią: Panie, stało się tak, jak Ty nam przepowiedziałeś. Więc tutaj mamy kolejnych uczniów, kolejne osoby, które widziały już sporo znaków. Cofniemy się jeszcze kawałek dalej. Możemy przeczytać o uzdrowieniu epileptyka.
Jeszcze kawałek dalej możemy usłyszeć o tym, jak Pan Jezus przemienił się na górze Tabor wobec uczniów, jak Jego Ojciec z nieba powiedział do wszystkich, którzy byli wtedy zgromadzeni wokół Jezusa: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Tak więc tak naprawdę mamy wiele już do tej pory cudów i takich szczególnych znaków, które by potwierdzały, że Jezus jest tym oczekiwanym Mesjaszem, a jednak tłum domaga się jeszcze większych znaków. Druga rzecz. Pan Jezus nie mówi im, że tak naprawdę żadnego znaku im nie da, że to On jest Mesjaszem, ale mówi tutaj wyraźnie, że będzie im dany, no właśnie, ale jedynie znak Jonasza. Czyli każdy, kto znał już w tym momencie Pismo Święte, kto uważnie czytał Księgi Święte, wiedział, czym jest znak Jonasza, kim był Jonasz i co tak naprawdę robił. Dla naszego przypomnienia, Jonasz był prorokiem, którego Pan Bóg wezwał do tego, żeby ogłosił Niniwie nawrócenie. Ponieważ Niniwa była grzesznym miastem, Bóg zapowiedział, że zniszczy to miasto, jeżeli jego mieszkańcy się nie nawrócą. I żeby tak ostrzec właśnie mieszkańców tego miasta przed zniszczeniem, posłał proroka Jonasza. Z tym, że Jonasz nie do końca chciał y, głosić nawrócenie temu miastu i zdecydował się troszeczkę zbuntować, próbował uciekać przed Panem Bogiem. Y, Ta historia się skończyła ostatecznie tak, że Jonasz na morzu, na statku został wyrzucony i połknęła go ryba. W brzuchu ryby, jak czytamy na kartach Pisma Świętego, przebywał trzy dni i trzy noce. Następnie modlił się we wnętrznościach ryby, a Pan Bóg wysłuchał jego modlitwy i ryba go po prostu wypluła. Wypluła na zewnątrz i to był ten moment, w którym Jonasz poszedł i głosił Niniwie nawrócenie. Znak Jonasza, o którym mówi tutaj Pan Jezus, jest niczym innym jak taką zapowiedzią właśnie Chrystusa, że On też umrze i będzie przebywać w ziemi, będzie przebywać po prostu w tym mroku śmierci przez dokładnie trzy dni i trzy noce. To jest ten znak Jonasza, który ma świadczyć o jego zmartwychwstaniu i odrodzeniu, ponieważ po tych trzech dniach wszyscy dowiedzą się, że on prawdziwie był Synem Bożym. I jeżeli ktoś do tej pory w niego nie uwierzył, to uwierzy w niego właśnie w tym momencie zmartwychwstania. To ma być właśnie ten znak, który będzie potwierdzać jego boskie pochodzenie. Jezus mówi w tym momencie, że to były wielkie znaki i wielkie cuda, ale mówi tym samym, że przecież tu jest ktoś większy od Salomona, przecież tu jest ktoś większy od Jonasza, ja jestem większy. I tutaj znowu można zadać to pytanie o wnętrze serca, to znaczy, czy ja naprawdę potrzebuję, będąc w tym tłumie, tego znaku od Chrystusa, że On jest naprawdę Mesjaszem? Czy nie wystarczy mi to, że słyszę o różnych cudach, że widzę już różne cuda, których dokonał, tylko muszę mieć jakiś kolejny znak, który będzie mi potwierdzać to, że On jest Synem Bożym? A jeżeli już ujrzę ten znak, to czy dalej będę potrafiła uwierzyć? Przecież część ludzi z tego tłumu widziała różne znaki i cuda, a jednak mimo to dalej domagali się czegoś więcej, dalej domagali się kolejnych znaków od Niego. Być może tu i teraz, w tym dniu dzisiejszym, też widzisz w swoim życiu jakieś znaki Boże, ale je odrzucasz, bo cały czas szukasz potwierdzenia: Boże, czy to na pewno jesteś Ty. I to wcale nie znaczy, że rozeznawanie i pytanie tego typu, czy jakieś konkretne znaki, słowa pochodzą od Boga, jest złe. To jest dobre, dobrze jest zadać sobie takie pytanie, czy to na pewno od Boga pochodzi. Wiara w naszym życiu tak naprawdę zakłada pewne znaki, pewne potwierdzenia tego, że jesteśmy na właściwej drodze, że w tym, a nie innym konkretnym momencie mówi do nas właśnie Pan Bóg, a nie zły duch. I to jest nam potrzebne, ale wiara zakłada też to, że no właśnie wierzymy, czyli ufamy, że jest tutaj pewien wątek jakiejś niewiadomej, który się opiera na ufności w to, że to, co rozeznaję jako Boże, jest właśnie Boże. Jak czytamy w jednym z listów, teraz widzimy jakoś niewyraźnie, jakby w zwierciadle, ale po śmierci ujrzymy wyraźnie, ujrzymy twarzą w twarz Chrystusa. Chcę się teraz krótko za Ciebie pomodlić, byś miał, byś miała w swoim życiu, w swoim sercu bardzo jasne znaki, które będziesz potrafił, potrafiła rozeznawać. Panie Boże, daj nam proszę światłe oczy serca, które będą w stanie rozpoznać Twoje działanie w naszym życiu, które będą w stanie rozpoznać Twoje znaki, które będą potrafiły słuchać Twoich słów i rozpoznawać je w konkretnych wydarzeniach naszego życia. Panie, jeżeli trzeba, daj nam serca, które będą doświadczać Twoich znaków, znaków Twojej obecności. Proszę, utwierdzaj w nas w ten sposób wiarę i taką ufność w to, że Ty jesteś, że to jest ta właściwa droga dla nas. W szczególny sposób przyjdź z takimi znakami i doświadczeniem Twojej miłości do tych, którzy Ciebie jeszcze nie znają, którzy Ciebie szukają i zadają sobie pytanie, czy Ty istniejesz. Przyjdź do nich w szczególny sposób. Niech Twoje znaki, Panie, objawiają się też w sercach tych, którzy zadają Ci konkretne pytania, próbują coś rozeznać, próbują rozeznać, co jest Twoją wolą w ich życiu.
Bądź dla nich konkretnym drogowskazem. Naucz nas, Panie, rozpoznawać Twoją wolę, widzieć Twoje znaki, które nam zostawiasz i wybierać to, co od Ciebie pochodzi. Wybierać to, co jest dobre, co jest święte. Proszę Cię też także o to, by te nasze serca nie domagały się znaków na każdym kroku, by potrafiły Tobie także zaufać. Ty jeden, Panie, wiesz, kiedy te znaki w naszemu sercu są potrzebne, a kiedy ich nie potrzebujemy. Pozwól nam ufać Tobie w każdym czasie. Amen. Życzę Ci dobrego, błogosławionego dnia i zapraszam Cię też do kolejnych odcinków z tej serii, czyli spotkania ze Słowem Bożym. Jeżeli chcesz, możesz się też z nami modlić w odcinkach błogosławionego czasu modlitwy, kiedy modlimy się spontanicznie, kiedy śpiewamy spontanicznie, mówimy spontanicznie do Pana Boga. Jest to około trzydziestu minut modlitwy. Niebawem się też pojawi jakaś mała niespodzianka wielkopostna, mam nadzieję, która będzie poruszać Wasze serca i będzie Wam pomagała po prostu w modlitwie. Tymczasem po prostu miejcie dobry, święty, błogosławiony czas i do usłyszenia już niebawem. Z Panem Bogiem.